Wyłączam odkurzacz guzikiem. Wyjmuję wtyczkę, przytrzymując gniazdo. Zwijam kabel wokół mocowania. Odkręcam przewód odkurzacza. Rozkładam go wzdłuż plaży basenowej. W tym czasie prostuję sobie. Pomału ciągnę odkurzacz do siebie. W momencie, gdy już jest blisko, przykucam. Na koniec chwytam za rączkę i wyjmuję za rączkę, nie za kabel. Odpinam worek od odkurzacza. Obracam, wylewając wodę. Przekładam odkurzacz na wózek i zwijam przewód na uchwycie. Ważne, żeby w międzyczasie go obkręcać i ładnie układać, inaczej zacznie się plątać. Układam ładnie jeden przy drugim zwoju.
Wtyczkę wkładam w środek, żeby nie spadła. Zabieram worek i przechylam wózek, przytrzymując sobie butem.